O, nie pozwolę ci. O ty kurde. Mm. Jo. Nie. Jaki fail. Jestem aktywatorem. Dobra, to już nie przeskoczysz. Ja nie mogę. Przeskoczył. O, dobrze, że tamten spadł. Dobra. Teraz będę no life. Ho, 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 ho. O, nie dogonią mnie teraz. Ho, oj, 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 oj. O, dobrze. O, ale ludzie. O, o kurde. Już leci, już leci, ale mnie nie dogoni, bo ja jestem... O Jezu, nie, jaki pro. Ej, ej, ty, kurde. Czekaj na mnie, no proszę, nie dogoni mnie. O! O, on miał diaksowego już mi z jednego hita, dobra. Ho, ho, o. Mm. A teraz wielka wojna, ciekawe. Hmm. Czy on nie spadł czasami? Hmm, chyba nie. Taką nadzieję. Z DeathRuna nagrywam, więc podam wam I P w opisie. On tu idzie! O człowieku, trzeba uciekać! Ludzie! Dobra, idziemy. Ho! Uj, uj. Kurde, to nie będzie zbyt miłe. Matka, ale się wykrzywiłem. No nie, co ja... Pff. No, zaczynamy. Mm, dobra. O, o. Miodzio, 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 miodzio. Nie, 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 nie. Żadną pułapkę mnie nie złapiesz. Kurde. O! Jest! Co za no life, kurde, ludzie. Ludzie, ała! Co to było? Matko święta. Dobra, jeszcze jedna runda i robię potem cięcie z tym, o, z koksem. Mm. Widzicie, takim jestem no life'em. Jeszcze jedna rundka i zobaczycie, że jestem no life. Trzy, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Patrzcie, jak przebiegam. I patrz, on mi wcale nie ten. Chyba dał free. On chyba dał free. Ja się tak cieszę. Jakiś głupek. Dobra, teraz będę no life. O nie, ja nie mogę. O ludzie, i to by było na tyle z DeathRuna. I to był taki odcinek dla was, a teraz no, no to pa, pa, pa. O. I jeszcze taka jedna rundka pokazała. O, fu. Dobra. Pójdę. Ale piękna dziewięćdziesiąt dwa gdzieś to. A kurde, dobra. Cześć wam wszystkim, papa.